Tu przez 50 lat na trzech piętrach działała legendarna księgarnia MDM. Teraz razem możemy dać jej nowe życie.
Stworzymy tu największe i najważniejsze centrum literackie w całej Polsce.
Nazywamy się Fundacja Kultura nie boli i od 11 lat robimy wszystko z miłości do czytania i chcemy Was tą miłością zarażać.
Big Book Cafe MDM będzie sceną wspaniałych wydarzeń, spektakli, słuchowisk, rozmów.
Warsztatów, wykładów i happeningów.
A tu za mną i za Miszką stanie scena, a na tej scenie w ciągu najbliższych 3 lat zorganizujemy kilkaset najbardziej oryginalnych wydarzeń. Do udziału w nich zaprosimy gwiazdy literackie, muzyków, aktorów, reżyserów.
Nasze wydarzenia będą otwarte dla publiczności, nieodpłatne, a wiele z nich będziemy transmitować.
Widzicie te regały zabytkowe, piękne, wspaniałe. Już niedługo zapełnią się książkami. Jakimi? Sprawdzonymi przez nas w czytaniu.
Dlaczego to robimy?
Bo chcemy Was inspirować.
Bo chcemy zmieniać świat.
Bo kochamy czytać.
Bo jesteśmy idealistami i marzycielami.
Bo jesteśmy realistami.
Big Book Cafe MDM, tutaj w sercu Warszawy, to druga scena literacka, którą tworzymy.
Nie jesteśmy nowicjuszami, bo na Mokotowie prowadzimy małą scenę Big Book Cafe, a tam 150 wydarzeń rocznie.
Przed nami nie lada wyzwanie, bo nie tylko wymyślimy i stworzymy wspaniały program literacki, ale najpierw podaj cegłę.
Czyli wielki remont, bo chcemy, żeby to miejsce miało duszę, żebyście dobrze się tu czuli, żebyście chcieli do nas przychodzić. No i cóż, cieszyć się miłością do książek i czytania razem z nami.
Bez Was to się nie uda. Dołącz do naszych patronów.
Dziękujemy.
Bardzo Wam dziękujemy.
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 Bardzo dziękujemy.